Witajcie kochani, dzisiaj przychodzę do Was z zakupami z Pepco, a dokładniej kupiłam 4 kubki, które teraz Wam pokażę. Pierwszy kubek za 12 zł, brązowy z nosem. Ten nos jest z obu stron. Fajnie się to prezentuje. Były kubki również w kolorze białym. I tutaj dwa kubeczki. Widzicie, że one są podobne, ale mają inne odcienie. Ten z lewej jest bardziej zielony, ten jest bardziej niebieskawy. Mają złoty rant i złote uszko, a ich powierzchnia jest taka pofalowana. Bardzo elegancko się prezentują. Idealne na taką niedzielną kawkę. Bardzo mi się te kubki spodobały. I wybrałam jeszcze jeden duży kubas za 10 zł, a naprawdę potężny, idealny na zimową herbatkę, również z takim złotym rantem. Kubków w Pepco jest bardzo duży wybór, więc polecam Wam. Najbardziej chyba te mi się podobają, bo takie są, jakby wyglądają na ręcznie robione.